Cześć wszystkim, tu Windy w Polsce. Teraz przejdziemy się windami na ulicy Karmelickiej pięćdziesiąt osiem oraz sześćdziesiąt. Zapraszam, zaczynamy od Wertheima. Od Wertheima na Karmelickiej pięćdziesiąt osiem. Ta winda ma niestety problem z drzwiami wewnętrznymi. Będę musiał je trzymać nogą. O, widzicie? Dobra. Dobra, trzymam. Pokażę. Pokażę jeszcze panel. Dobra. Jedziemy na czwarte. Jedziemy, jedziemy. Ta winda ma sterowanie przestawne, więc spokojnie. No nie. Ta winda, mówię, problem z drzwiami ma. Więc muszę nogą trzymać, bo naprawdę ciężko. Ale daję radę, jakoś jadę. Tutaj oświetlenie. Trochę ciężko mi się nagrywa, ale dobra, daję radę. P. Jedziemy. Cudo, ta winda to naprawdę cudo! C U D O, a nie jakaś platforma na kładce. Cudo winda, piękności. Dobra, i wyżej, tam wstrzymujemy nagranie. I udajemy się na Karmelicką sześćdziesiąt. Cześć. Czy tutaj pokażę panel? Instrukcja. Dobra. Dobra, zamykamy.
Będą jeszcze dwa bonusy w tym odcinku z windami z Karmelickiej.
Jesteśmy na Karmelickiej sześćdziesiąt. Mamy tutaj przedwojenną windę i to nie będzie jeszcze koniec filmu, słuchajcie. Będzie, będą dwa bonusy, a jakie to zobaczycie. A jest to Wertheim, zmodernizowany już, niestety.
Tutaj mogę pokazać, tak wygląda. O, zmodernizowany przez Otisa, słuchajcie. Jedziemy. Cześć. Wyświetlacza nie ma co pokazywać, bo to przedwojenna winda. Będą jeszcze dwa bonusy. W tym jeden, drugi taki malutki. Pierwszy w postaci windy, drugi malutki. Tak panel wygląda. Dobra. Jedziemy wyżej i tam wstrzymujemy nagranie. Dobra, a teraz zapraszam Was na dwa bonusy. Jesteśmy na Świętego Marka trzydzieści trzy. Mamy tutaj przedwojenną windę Sowitsch. I to jest bonus do ulicy Karmelickiej pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt. Dobra. Zamykamy. Dobra. Pokażę na spokojnie. Dobra, jedziemy. I to nie będzie jeszcze koniec odcinka, będzie taki malutki bonusik. A jaki to zobaczycie sami, będziecie w szoku. Jest to Sowitsch z falownikiem niestety. Niestety ma falownik, o, o. Dobra, jedziemy na parter.
Będziecie naprawdę w szoku, będzie jeszcze jeden bonus. To nie jest jeszcze zakończenie odcinka, teraz nie. Piękna winda, naprawdę, tylko szkoda, że zmodernizowana i z falownikiem. Zero, dobra, to tutaj wysiadamy. Wysiadamy, wysiadamy, naprawdę. Dobra.
Babka się ściskała, osiem miesięcy miała. Po policję. Mówię, no dobra, niech pani dzwoni, kierownik czternaście dwa, Patrycja mam na imię. <laughs> Przyszli ci policjanci, wchodzą do domu i tak, a to jest ta bestia.
Dobra, a teraz zapraszam Was na mały, bo drugi bonusik. A tutaj mamy, słuchajcie, maszynownię tej windy. Pokażę, o. Tutaj. O, widzicie? Dobrze, dobrze, o, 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 dobrze. Tutaj taki jeszcze bonusik mały. O. Jeszcze pokażę oprawę oświetleniową. Dobra. Dzięki za obejrzenie, cześć.